Ok, mamy oba urządzenia na statywach. One są wypozycjonowane w odpowiedni sposób, na tej samej wysokości. Po tej stronie tutaj mamy Telesina, a po tej mamy Pivo. Ok, no sprawdźmy, jak sobie działają te urządzenia i jak się sprawują. Pivo ma ustawiony zoom, więc będzie dodatkowo jeszcze testowana funkcja zoomowania mojej twarzy. Później to zmienimy, ustawimy bez zoomowania i zobaczymy, jak sobie dwa urządzenia tutaj poradzą. Nie będę szalał, nie będę biegał, przynajmniej na razie. Zobaczycie, jak sobie radzą te dwa urządzenia. Ok, zobaczmy, przebiegnijmy się. Zobaczmy. Ok. No, jak widać, Telesin nadal mam je tutaj w swoich, jak to się mówi, objęciach. Pivo już mnie zgubił. Dobra, spróbujemy zmienić Pivo, no to, żeby nie śledził mojej twarzy. Robimy pauzę, zmieniamy na... Ok, teraz włączyłem nagrywanie. W obu jest śledzenie e, tak naprawdę, można powiedzieć, człowieka, czyli w sensie ciała. E, Pivo jest tutaj, tu jest Telesin. No i sprawdźmy, jak sobie poradzą te dwa urządzenia. E, wcześniej był włączony zoom na Pivo i jak było widać, w pewnym momencie już mnie zgubił. Zobaczmy, jak sobie poradzi, jeżeli wyłączymy zooma i będziemy mieli śledzenie twarzy, właściwie nie twarzy, tylko człowieka. Więc zobaczmy, jak to będzie działać. Trochę się oddalimy. Omijam wszystkie kretowiska. Spróbuję zrobić kółko. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Drugi statyw. Urządzenie.
No i jak widać, gdy tylko piwo zmniejszymy, znaczy zmienimy ustawienia na śledzenie nie twarzy, tylko całego ciała i wyłączymy zooma, no to już ten problem ze znikającą postacią, jak widać, już znika. Ok, nie patrzcie na jakość obrazu, bo generalnie są dwa różne telefony, w sensie Note yy, to jest osiem i Note dwadzieścia. Mają też troszeczkę inne kamery, jeżeli chodzi o yy, tutaj yy, szerokość obiektywu ogniskową. Ale myślę, że no jak widać. Ok. Robimy pauzę w jednym i drugim. W sensie tu jest zatrzymaj. A tu trzeba podejść i wyłączyć. Dobra. I jeszcze jeden test, czyli śledzenie twarzy. I tutaj, czyli musi najpierw znaleźć twarz. No widać, już błądzi. A kuku, dobra, mam je. I teraz już widać, jak to działa. Tak jak mówiłem, że teraz śledzi twarz. Więc dopóki się na niego patrzę, prawdopodobnie będzie, będzie mnie widział, ale jak przestanę się patrzeć w jego kierunku, to prawdopodobnie mnie zgubi. I właśnie mnie zgubił. A Telesin, jak widzicie, bezbłędnie. Bardzo dobrze sobie radzi. Dobra, piwo mnie znalazło. Ok. Robimy pauzę. Tutaj robimy stop. Dobra. Ok. I jeszcze zobaczcie, jak zmienię właśnie na zoom. Zobaczcie, jak Jaka jest tutaj właśnie duża różnica pomiędzy tym, co potrafi Pivo. Zobaczcie. Mam śledzenie twarzy włączone i teraz w momencie, kiedy będę się oddalał, to on będzie przybliżał obraz. No i to jest główna zaleta, można powiedzieć, tego urządzenia. Właśnie można sobie chodzić, opowiadać, pokazywać kretowiska. No i generalnie, jak widzicie, urządzenie fajnie spełnia się w roli, można powiedzieć, operatora. Telesin bardzo dobrze sobie radzi, ale no nie ma tej funkcji zoom, więc mam nadzieję, że ten film trochę rozwieje Wasze wątpliwości, które z tych dwóch urządzeń wybrać. Ok, czas na test kolejny. Czyli z jednej strony mamy Hohem, a tu mamy Pivo. Przełączamy na Pivo na śledzenie, włączamy kamerkę. Tu już też mamy włączoną. No jak widzicie, to jest różnica pomiędzy Hohem a z kolei urządzeniem Telesin, że Hohem potrafi zmieniać kąt i jak widzicie kucnę, to zaczyna się opuszczać. I to jest główna zaleta akurat tego urządzenia. Jak sobie radzi, jeżeli chodzi o śledzenie, już widzicie, już mnie zgubił. Telesin bezproblemowo. Hohem. Halo, ziemia, widzicie mnie? Widzicie mnie, dobra. Czyli w, tak naprawdę Hohem, jeżeli będziecie się bardzo powoli poruszać, to wasza się nie zgubi, ale zrobicie tylko jakoś bardziej taki dynamiczny ruch, to już chyba zaczyna mieć problem. I znowu ta sama sytuacja. Tak. Dobra, idziemy. No i już mnie trochę zgubił. Dobra, zobaczmy teraz, jak oba urządzenia będą sobie radziły. W momencie, kiedy zrobimy coś takiego, że przestawimy nasze aparaty. Czyli zrobimy to w taki sposób. No. Również w pionie. A tu musimy zamienić, obrócić i zamienić. No, w ten sposób. Ok.
Więc tak. No. I tu będzie to samo. Stawiamy oba urządzenia na pionie. Włączamy nagrywanie. Włączamy nagrywanie. No i zobaczmy, jak sobie poradzi jedno i drugie urządzenie. W pionie, jak widzicie telefon. Okay. No i ta sama sytuacja. Jeżeli kucnę, widzicie, Hohem zupełnie inaczej tutaj zaczyna nagrywać. I to jest jego dużą zaletą. No ale jak widać, Telesin doskonale radzi sobie. Hohem już się zgubił. Halo. Słońce mamy z tej strony, więc tutaj nie powinno to mieć znaczenia za bardzo. Zobaczmy jeszcze, co się wydarzy, jak spróbuję obejść. Jak idąc takim krokiem niezbyt szybkim. No jak przyspieszymy, to jak widać, tylko Telesin potrafi jeszcze nas złapać. Ok, czyli podsumowując, Hohem na pewno bardzo dobra opcja, jeżeli chcecie być jakby blisko, niezbyt dynamicznie się poruszać. Telesin w każdej właściwie sytuacji się sprawdza. Super.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!